I tu radni w Świnoujściu też. Koniec mowy nienawiści. Nie wolno tak mówić, nie wolno tak robić. Ludzie, opamiętajcie się. Opamiętajcie się. Co to znaczy mowa nienawiści? Mowa nienawiści jest wtedy, jak ty, jeden z drugim baranie polityczny, okłamujesz swoich obywateli. Tylko dlatego, że chcesz się dorwać do koryta. A potem się z nich śmiejesz, bo mówisz tak o. A nie udało się? A ja nie wiem. A może za 5 lat? A dajcie mi drugą szansę. A ja tego nie obiecywałem, ale to ja tak mówiłem, to była taka przenośnia. To jest mowa nienawiści. Ja wiem, że wy, tępe lembingi, po prostu szukacie każdego wyjścia, każdej możliwości, żeby zaatakować normalnych obywateli. Ale wam się nie uda. Ośmieszacie się. Ten polityczny incydent kałowy, który miał miejsce w Szczecinie, dowodzi tylko tego, że wam kury macać. Kury macać, a nie brać się za politykę. Kury macać.